A w rytmie miasta goście debiutujący pisarz Piotr Pochuro, witam.
Witam.
I Paweł Dunin-Wąsowicz, który jest wydawcą, prezes Lampy, no i krytykiem literackim.
Dzień dobry.
Zaczynamy od pana Piotra, premiera książki dziewięć milimetrów do nieba. Nie zdradzę tajemnicy, kiedy powiem, że jest pan byłym policjantem. Ile z tych zdarzeń warszawskich, stołecznych znalazło się w tej książce?
Trudno powiedzieć, czy zdarzeń literackich, czy prawdziwych, czy też nie. Cała oś książki, całe wydarzenie jest fikcją od początku do końca. Wszystko, co się tam dzieje, jest fikcją, ale rzeczywiście dużo takich pobocznych wydarzeń wydarzyły się naprawdę albo mnie, albo moim kolegom i zostały odpowiednio wkomponowane w książkę. Po prostu starałem się oddać klimat, po prostu klimat pracy policjantów, tego jak to wygląda, jak, co czuje policjant lub również przestępca. Bohaterami są i policjanci, i przestępcy wplątani w jakąś tam sytuację.
A czy konkretni koledzy będą się w stanie odnaleźć na kartach dziewięć milimetrów do nieba?
Nie ma postaci, która, na której bym się wzorował pisząc kogoś, natomiast na pewno pewne wydarzenia niektórzy koledzy mogą powiedzieć tak, to jest o mnie, albo po prostu przez, jakby to powiedzieć, pewną specyfikę wydarzeń, czy też charakterów samych policjantów, no tam można policjantów posegregować w jakieś tam typy psychiczne, to może powiedzieć tak, to jest o moim przełożonym, jakoś tam typu przełożonego, czy, czy też policjanta w ten sposób. Natomiast ten.
Pan Paweł. Panie Pawle, tutaj mamy kryminał, który się rozgrywa w Warszawie. Czy dużo jest książek, kryminałów, które gdzieś wędrują po ulicach Warszawy? No mistrzem, jeżeli chodzi o prowadzenie po mieście, tyle że po Wrocławiu jest Marek Krajewski, a czy warszawscy autorzy też oprowadzają po ulicach Warszawy?
Tak, i to zarówno retro, tak jak Marek Krajewski o, między, po międzywojennym Breslau oprowadza, tak po Warszawie przedwojennej oprowadza Konrad Lewandowski w takich powieściach jak Magnetyzer, czy Elektryczne Perły, czy, czy Bogini z Labradoru. Jest też taka seria bardzo podobna, może trochę bardziej z przymrużeniem oka, ale są też całkiem liczni konkurenci pana Piotra już, którzy o Warszawie współczesnej kryminały piszą jak najbardziej z dużą ilością szczegółów, a w wypadku na przykład Tomasza Konatkowskiego i jego pierwszej powieści Przystanek Śmierć, no to rozpisują wręcz historię tramwajów warszawskich. No,
Rozkłady jazdy niemal są.
no tak, tak. I dokładnie typy tramwajów, rodzaje szyn i tak dalej. Także no wiadomo, że im bardziej szczegółowa jest otoczka, to tym bardziej czytelnik wierzy, że to jest jakieś takie realistyczne i bardziej na, na wyobraźnię działa.
Panie Piotrze, skąd wziął się pomysł, żeby nagle napisać książkę Praca policjanta e, i potem nagle warsztat pisarski? Ile trwało pisanie książki? Strony, zaraz zobaczę ilość stron, ponad sto sześćdziesiąt. Ile pisze się taką książkę?
Zajęło mi to około pół roku czasu, no to z różnymi przerwami pisałem.
Skąd pomysł? No po prostu zakończyłem pracę w policji, zakończyłem jakiś rozdział swojego życia i tak nagle stwierdziłem, że a może usiądę i napiszę. I ponieważ pokazywałem tam różnym osobom, podobało się, ale napisałem, że tak powiem, dla własnej potrzeby, z potrzeby serca i jestem bardzo dumny, że się udało w ogóle, że się znalazł wydawca i ta książka znalazła się na półkach księgarskich.
Wielu widzów, którzy nas teraz oglądają, być może ma taką ochotę, aby napisać książkę i zastanawia się, czy ta droga od pomysłu do realizacji, czyli znalezienie wydawcy, promocja, czy to jest droga bardzo trudna, czy wbrew pozorom nie jest to droga po grudach, tylko trzeba być konsekwentnym.
Trudna. Ja napisałem książkę w dwa tysiące piątym, skończyłem pisać, a dopiero teraz znalazła swój finał. Także nie jest to wcale łatwe.
Konsekwentny pan Piotr. To teraz pytanie do pana Pawła. Jak to jest, kiedy zgłaszają się młodzi autorzy? Co ich od razu dyskwalifikuje w oczach wydawcy, te błędy, których nie można popełniać?
Ja myślę, że przede wszystkim moje wydawnictwo jest dosyć specyficzną oficyną. Ja wydaję bardzo mało, ja wydaję kilka tytułów rocznie, natomiast mam takiego pecha, że dostaję prawdopodobnie maszynopisy od tych samych autorów, którzy przesyłają do wszystkich innych wydawnictw. Więc obawiam się, że tutaj już od razu pewne gatunki, które, które ja na przykład nie wzgardziłbym jakimś kryminałem, gdyby, gdybym ja dostał taki kryminał, był bardzo ciekawy, ale generalnie moje wydawnictwo nie wydaje kryminałów na przykład, tylko raczej no, taką zwaną prozę, taką trochę nadrealistyczną, trochę, trochę taką językowo zabawną, natomiast no, no nie, to, nie, nie to po prostu, więc raczej, raczej nie, nie byłbym dobrym adresatem tego typu produkcji.
To powiedzmy też o bardzo... To, to powiedzmy jeszcze o bardzo ciekawej literaturze. Literatura fantastyczna, ale też warszawska, więc jak ta fantastyka w wykonaniu warszawskim wygląda? Kilku aktorów, autorów, których mógłby pan polecić.
Tak, rzeczywiście. Warszawa jest oprócz tego, że mamy teraz rozkwit kryminałów miejskich, nie tylko dotyczących Warszawy, ale również Lublina czy właśnie Wrocławia, to ja obserwuję zresztą z, z dużą satysfakcją, że oprócz Warszawy prawdziwej jest w tej chwili w literaturze polskiej bardzo dużo Warszawy wymyślonej. To było zawsze, to było jeszcze w czasach Niemcewicza, kiedy miał groteskę o Moszkopolis, jak to w roku trzy tysiące trzysta trzydziestym trzecim Żydzi wyprą Polaków i, i będzie brudna Warszawa zażydzona. Ale różnie są najróżniejsze inne wizje przyszłości współcześnie. I takich książek ukazuje się kilka, kilkanaście rocznie w tej chwili. Ja naliczyłem sto kilkadziesiąt utworów literackich, książek i opowiadań. Jeżeli coś miałbym w tej chwili polecić tak najbardziej, co uważam, że jest taką najbardziej warszawską, tak, takim cyklem, to myślę, że to jest taki cykl powieści dla gimnazjalistów, dla trzynasto-czternastolatków, Felix Net i Nika Rafała Kosika. To są, to są powieści, które odkrywają zarówno jakieś podziemia Warszawy z pradawnymi stworami, jak i tam są jakieś zupełnie podróże w czasie, w przyszłość, w przeszłość. Bardzo, bardzo to inspirujące jest.
To już wiemy, co polecać. Na koniec jeszcze pytanie do pana Piotra. dziewięć milimetrów do nieba, książka już wydana, gotowa, oddana w ręce czytelników. Są już pomysły na nową książkę? Czy też będzie się działa w świecie policjantów, czy coś nowego się już pojawia w głowie?
<laughs> Jak coś tam się pojawi w głowie, na pewno napiszę. Napisałem również kilka opowiadań, które można w portalu kryminalnym znaleźć o tematyce policyjnej. Jestem temu wierny, przynajmniej na razie.